Siemaneczko, z tej strony Anton, witam i zapraszam na kolejny odcineczek. Dzisiaj seria Elm Creek. W ostatnim odcinku tej serii walka z kontraktami. Robiłem kontrakty na prasowanie bel. Tak jak powiedziałem w ostatnim odcinku, nie za bardzo lubię robić te kontrakty, ale z racji tego, że Giant skopał tutaj sytuację z kontraktami jak na razie, to tylko i wyłącznie takowe mi się tutaj ukazują. Tak więc no, zdesperowany zacząłem je robić i okazało się, że tutaj sukces finansowy, jakieś potężne pieniądze zacząłem zarabiać. W związku z tym pod koniec ostatniego odcinka poprosiłem, że jeżeli ktoś jest odważny, to niech rzuci jakąś kwotę, z którą tutaj dzisiaj być może wystartuje ten następny odcinek. No i wyzwanie podjął pan Sławomir, napisał taki komentarz. Hej, myślę, że stan konta to będzie 495,69. Z tego co kojarzę, pan Sławek jest z Bydgoszczy i mam takie wrażenie, że dobrze mi życzy, tak więc podejrzewam, że tutaj zapomniał dopisać 0. To w tym przypadku wyszłoby prawie 500 tysięcy. No, to nawet pan Sławomir, który mi dobrze życzy, mylił się i tutaj jeszcze grubo się mylił, bo stan konta to jest 583 tysiące. Więc naprawdę rewelacyjne pieniądze. I jeszcze jak widzicie, mam jeszcze jeden kontrakt. Tutaj jest kontrakt na robienie siana. Zresztą jeden z kontraktów, który przyjąłem w poprzednim odcinku, był właśnie na robienie siana, a ja chciałem zrobić kiszonkę i zrobiłem na tym polu kiszonkę. Musiałem w ogóle anulować ten kontrakt, bo nie byłbym w stanie go wykonać. Mimo tego, proszę <laughs> bardzo, takie pieniądze. No i dzisiaj też tutaj następny kontrakt, ale tego już chyba nie robię, bo... Chociaż nie, może zobaczymy. Może go zrobię. Dlaczegoż by nie? Dlaczegoż by nie? Sianko. Tak więc jaka jest sytuacja w ogóle? Jak to w szczegółach wyglądało? Bo być może was to interesuje. Ja byłem zdziwiony mocno, czyli w czerwcu sprzedane maszyny. Co my tutaj sprzedawaliśmy? Bo już nie pamiętam. Aha, ciągnik. No, przy czym od razu na te 580 tysięcy to nie tylko i wyłącznie kontrakty, ale jeszcze ciągnik sprzedałem. Widzicie, 45 tysięcy. I przychód ze zbiorów, to chyba to jest, tutaj jest soja, bo sprzedawałem też soję. W czerwcu ona jest droga, tak więc to sprzedawałem. No i jeżeli chodzi o kontrakty, to tyle, taki jest dochód z kontraktów, 53 tysiące. Pensje pracowników, w sumie niewysokie, tu jakieś 13 tysięcy, nie wiem o co come on z tymi 13 tysiącami, autentycznie nie wiem, co to są za jakieś dziwne przychody. Czasami są one, ja nie mam w ogóle pojęcia o co come on. Koszt wynajęcia maszyn, jakieś obsługi maszyn, To taki, a wynajęcia maszyn. Dziwne, że nie ma, przecież ja wynajmowałem maszyny. Ale wydaje mi się, że to jest od razu tutaj. Przychód nie ze zbiorów, tutaj dochód z kontraktów. Ten dochód z kontraktów, z racji tego, że maszyny były wypożyczone tylko i wyłącznie na cel kontraktów, no to podejrzewam, że ten dochód z kontraktów jest obniżony o te koszty maszyn. Takie mam wrażenie. Tak więc, no tutaj, zobaczcie, ta kwota jest po prostu rewelacyjna. 209 tysięcy i tak jak mówiłem, myślałem, że sobie tutaj zostawię te belki, ale nie. Pieniądze potrzebuję teraz, nie, zimą będę miał z innych źródeł, a dzisiaj mam te pieniądze i mogę zainwestować i zaczniemy inwestować dzisiaj. Tak więc łącznie 370 tysięcy, no minus powiedzmy 100 tysięcy, no powiedzmy 100, no to zarobiliśmy ponad 250 tysięcy. Można? No można. Nawet na takich rzeczach, które nie za bardzo lubisz. Może właśnie na takich rzeczach się najlepiej zarabia. A więc dzisiaj mamy do wydania trochę pieniędzy. I no może nie do wydania, no, do zainwestowania, to może tak. I lecimy sobie tak. Ten ciągnik dobijamy już na maksa. Jeszcze chciałem tutaj zbiorniki, znaczy chciałbym jeszcze tą soję całą wrzucić, bo chciałbym wyzerować stany kont, jak gdyby. Żeby będą nowe uprawy, to nowe rzeczy wchodzą i tyle. Biny chciałbym wyzerować, dlatego, bo już niedługo będą tutaj żniwa. Czerwiec, ostatni dzień czerwca, tak więc żniwa za chwilę. No i tak, rzepak i soję to zamiar mam rzucić, bo zostało mi tak. Owies, który będziemy mucili, bo mam trochę zasiany. No i to zawiozę do młyna dzisiaj. Rzepak. W sumie rzepak mógłbym zostawić, bo tego rzepaku nie posiadam, ale dzisiaj będę kupował pola i być może jedno z pól będzie z rzepakiem. To może tego typu sytuacja będzie dobra. Soja, mimo tego, że wysoko teraz stoi, ale to wrzucimy do świnek, bo jeżeli chodzi o świnie, no to tutaj soja robi robotę, łącznie z sorgo. Sorgo aktualnie nie mam, ale powinno, tak sobie patrzałem, to powinno mi wystarczyć do momentu, kiedy będę zbierał sorgo i będzie to w sierpniu. Ale jutro, czyli w lipcu, 1 lipca będę sprzedawał świnie, tak więc znowu będą tylko miał takie prosięta, one dużo nie jedzą, tak więc powinno mi ta pasza wystarczyć. Dobra, czyli co? Owies tylko, ale to sobie później chyba wywiozę. I teraz właściwie zastanawiam się, bo być może chciałbym, znaczy na pewno chciałbym kupić, aha, jeszcze jedną rzecz, nie sprawdziłem, nie, sprawdziłem właśnie. Sprawdziłem już i mówię, a nie za bardzo to wygląda. No tak to wygląda. Kurczę, ten kombajn bym kupił. 5 godzin, ale nie teraz. No teraz to 150 tysięcy nie właduję winogrona, bo założenie gaju, winnicy, przepraszam, winnicy, no to są jakieś horrendalne kwoty, tak więc, a znowu, żeby kombajn stał i zamrozić te 150 tysięcy, to nie, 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 nie. Będzie okazja, mam nadzieję, jeszcze jakaś. Tak więc, jak zdecydowałem, mam 580 tysięcy, kombajn do buraków, ile będzie kosztował? Musimy sprawdzić, bo ja za chwilę mam zamiar kupić pola. Do buraków kombajn, oczywiście nie samojezdny, bo on ten będzie kosztował dużo, ale cały zestawik, no 120 tysięcy, tak? 120 tysięcy, wstecz, a tutaj do ziemniaków 200 tysięcy kosztowało. Aha, dlatego zdecydowałem, czyli 120 tysięcy. Generalnie mam zamiar dzisiaj zainwestować, bo nie wydać, zainwestować 450 tysięcy, co najmniej 450 tysięcy w pola. I będziemy sobie zakupowali pola. I jak mam to zamiar zrobić? Dobra, zrobimy to poprzez selekcję taką negatywną. Można. Tu mamy wszystkie pola, jakie są. I generalnie chodzi mi o to, że pola chcę kupić, ale tak naprawdę uprawy na nich chcę kupić, bo jesteśmy przed żniwami. Jeszcze mam nadzieję, że nic nie jest tutaj, oprócz trawy, którą skosiłem na poprzednich odcinkach na tych polach. Tak więc tutaj nie, dobra. Tutaj chyba coś jest patorowane. Coś tutaj było zebrane. Dobra, nieważne. W każdym razie zrobimy sobie to poprzez taką negatywną, znaczy poprzez eliminację upraw, których nie potrzebuję albo nie mogę. Czyli tak, nie potrzebuję pól z ziemniakami, bo nie mam sprzętu do ziemniaków. Jeżeli chodzi o kukurydzy, to też raczej wyeliminuję, bo widzę nawet 41 tutaj ma kukurydza. Mógłbym dokupić przystawkę do tego kombajnu, ale tak sobie pomyślałem, że ten kombajn, nie będę w niego inwestował. W następny kombajn, który kupię, dobiorę sobie taki kombajn, do którego będę inwestował, czyli w przystawki i tak dalej. Tak więc to sobie odpuścimy. Słonecznik, do tego też potrzebna bo była przystawka, tak więc to też musimy wyeliminować. Czyli słonecznika też nie bierzemy pod uwagę. Znaczy pól, gdzie są słoneczniki. I teraz tak, ziemniaki wyeliminowałem, burak cukrowy jak najbardziej, ponieważ mam pola swoje z burakiem cukrowym, tak więc nie mam maszyny, ale będę miał. Trzcina cukrowa wyeliminowana, bawełna również, sorgo zostawiam, winogrona. Nie wiem, czy to włączyłem? Wyłączyłem, oliwki również, to pola również wyłączona i zobaczymy jeszcze. No trawę mógłbym zostawić, szczerze mówiąc.
Trawę zostawię. I rzodkiew oleista. To też wyłączymy sobie. W związku z tym, no jak widzicie, dużo zostało pól wyeliminowanych. 450 tysięcy. I od razu mam coś takiego na oku. Jęczmień i jęczmień. Te dwa pola. Bo tutaj z tego, co mi się wydaje, tak. Tutaj będę miał oczekiwany potencjał na plusie. Tak, na plusie. Piaszczysty ił. Trochę iłu mniej, ale piaszczysty ił nie jest tragedią jeszcze. I tutaj tak samo. Tu jest w ogóle nawet fajna sytuacja, bo jest piaszczysty ił i ił. Tak więc spoko. Tak więc te dwa pola. I zobaczmy, jakie są kwoty. 78 tysięcy kosztuje to pole i tutaj pole kosztuje 145 tysięcy, czyli spoko. Wydaje mi się, że te dwa pola jak najbardziej bym chciał kupić w tym momencie. Dobra, przejdźmy sobie do poglądu. Chciałem kupić 54, tylko że właśnie na 54 jest jakaś uprawa, której jak gdyby wyrzuciłem, że nie mogę, nie ogarniam, powiedzmy, tak? Nie będę ogarniał. 57. 57. Dobra, wiecie co? Nie ma co tutaj kombinować, bo 43, 42. Ja wcześniej myślałem też o 41, ale tam jest kukurydza, tak więc to będzie wyłączone. Tak więc nie ma co tutaj czekać i zakupimy sobie 43 w tym momencie. I tam jest jęczmień, świetnie, bo piekarnia już nie działa. Tak jakoś przekombinowałem i za dużo sprzedałem ten mąki i nie mam. Tak więc jak najbardziej zboża spoko. I teraz sobie tam pojedziemy ciągnikiem. Dobra. Polecimy sobie i sprawdzimy. To jest niedaleko gospodarstwa, tak więc spoko. To jest też duży plus, żeby nie było gdzieś, że kupię jedno pole, które gdzieś jest bardzo daleko, tak więc no i będę musiał tam gdzieś jeździć, tylko i wyłącznie po to nawet kombajnem przejechać przez pół mapy, tak więc dystans jest też istotny. No i w tym przypadku tutaj kupuję pole, które jest, land, który jest w większości polem. To jest tu, nie, dalej lecimy. Spoko. O, tutaj słoma leży, jeszcze widzę. Felki. <laughs> Dobra, to trzeba będzie zawieźć. I tutaj, nie, gdzie jest wjazdek? Tutaj jest, tu można wjechać. No i spokojnie. A i tu jeszcze fajnie, że nie ma barierek, to kombajnem można spokojnie wjeżdżać. Bo na niektórych są barierki, to kombajnem ciężko wjeżdżać. Trzeba będzie wózek kupować. No a jak mówię, w ten kombajn już nie będę więcej inwestował. Czyli tak, kupiliśmy sobie to pole. No i widzicie, potencjał plonowania 100%, 64% spodziewane plony i tak dalej. Nie będę tutaj jeszcze chyba... Zastanawiam się, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o Rolnictwo precyzyjne. Startujemy z 50. I zastanawiam się, czy teraz w ogóle wykonać badania. Czy jak wykonam, pobiorę próbki, to będzie miało na przykład negatywny wpływ na przykład na... Wiecie co? Chyba zrobię poradnik. Tak więc mam pomysł na poradnik. Jeżeli chodzi właśnie, jeżeli mam taką sytuację jak teraz, kiedy kupujemy pole i ono jest obsiane przed żniwami, tutaj rzeczy samej już nie będziemy robili żadnych prac polowych, nie będziemy nawozili i tak dalej, to czy lepiej zrobić próbkowanie, czy też nie? Być może bardziej opłaca się nie sprawdzać, jaka tu jest gleba i po prostu wymucić to pole. I mamy tutaj, chociaż z drugiej strony mamy ten potencjał 50, wydaje mi się, ale nie, to jest potencjał tylko środowiskowy. Zostawię to. Właśnie, pytanie jest tego, czy ja więcej zbiorę z takiego pola, na którym już nie mam zamiaru nic zrobić, tutaj żadnych prac polowych, w celu poprawienia na przykład plonów, no bo tutaj jesteśmy na dzień przed żniwami, tak więc już takich rzeczy nie robię, jak już tutaj źdźbło strzeliło zboże, ten jęczmień i co, ja już tutaj nawożę i coś tutaj więcej zbiorę, no niekoniecznie. Oczywiście Giants i w farmingu to jeszcze by zadziałało, ale jak gdyby nie chcę już tak przeginać mocno. Tak więc widzicie, tutaj nie jest rozpoznane to pole, tak więc jest tylko tak, potencjał plonowania 100% i spodziewane plony 64%. A więc nie wiem, czy tutaj coś by trzeba zrobić. No to jest w sumie fajna rzecz, bo tutaj jest zadanie na poradnik. Będziemy mogli sobie zrobić taki poradnik. No i chyba następne pole to jest te, które tutaj jest, też jest podobny potencjał, w ogóle 64, też 64. Czyli podejrzewam, że tutaj jest jedno nawożenie. Chyba lepiej to tak zostawić. Bo jak kupię, to mi wytnie nawożenie i tutaj nic nie będzie nawożeń. Kamienie są, nie wiem czy widzicie. Tutaj kamulce leżą. No dobra, kamienie. Maszyny, tak jak powiedziałem, że ja co prawda kamienie mam wyłączone, ale jak będę kupował nowe pola, to te kamienie będą. Tak więc maszyny do zbierania kamieni ja nie sprzedawałem, ponieważ wiedziałem, że... I to jest w sumie fajne, to jest bardzo fajne, bo kupujesz pole, które jest powiedzmy zaniedbane troszeczkę, musisz zebrać kamienie. Jak najbardziej taka rzecz mi się podoba i najprawdopodobniej na Hofbergman zrobię też taki trik, że za jakiś czas też sobie tam wyłączę kamienie. Jak będę nabywał nowe pola, no to będę musiał je odkamienić. To jest chyba fajna rzecz, nie? Się wydaje. No, raz na jakiś czas można by też sobie włączyć po prostu kamienie, żeby one nie były tak notorycznie non-stop, bo tutaj coś nie działa, nie działają te mechaniki tak jak powinny być, no moim zdaniem nie działają. Dobra, czyli co? Kupujemy sobie też to pole.
Nie to pole, tylko to pole. <laughs> Dobra. No i tu jest ten duży plus, że land jest w większości polem. Tutaj troszeczkę, nie wiem, czy w ogóle nawet będę połączyć chciał te pola. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, czyli to kupimy sobie. O właśnie, musimy stąd wyjść. I tutaj mamy jęczmień, który najprawdopodobniej już w następnym odcinku, w następnym miesiącu, może nie odcinku, ale w następnym miesiącu będziemy sobie już tutaj zbierać. Dobra, czyli kupujemy za 150, 145 tysięcy. Dobra, spoko. No i ile mi zostało? Zostało mi pieniędzy... Czyli mogę wydać jakieś 230 tysięcy, 240. Nawet powiedzmy do 250. Dobra, czyli szukamy pole w takiej kwocie. Dobra, i tutaj mamy... Dobra, czyli to jest moje, to jest moje. Teraz tak, pole 57, ale tutaj podejrzewam. Zaraz zobaczymy, jak to będzie. One ma, też jest całkiem nieźle skrojone, bo zobaczcie tutaj troszeczkę wystaje, to można by troszeczkę powiększyć aż do drogi. Tu jest droga też. To aż do drogi można by tutaj troszeczkę powiększyć. Tutaj jest staw, tak więc, ale ile to pole... Ojej, to już jest kwota z takiego rzędu, że na mnie nie stać. A w sumie można by było je kupić wcześniej. Ale nie, nie. Mi się wydaje, że tutaj te dwa pola są fajniejsze. Jeżeli takie jedno duże. Dobra, czyli tutaj nie wyszło nam z tym polem. To jest za duże po prostu. No tak więc tutaj 36 i 37 to jest jeden farmland. Z tego co pamiętam. Tak. Tak więc kupiłbym tylko na jednym polu, a na drugim coś by było dziwnego takiego. Tutaj też nie. 58. Ile może kosztować 58? O, to są jakieś naprawdę duże pieniądze. A więc tutaj nie. 39 to nie. 40. 40, bo już też to nie. Właśnie, to jest taki farmland, że jeszcze tutaj zbierzemy dużo. 55. Co jest na 55? Tam już jest w ogóle jakaś inna historia. I tutaj zobaczmy te małe, ale tutaj tak. O, to można by zakupić. W sumie można by zakupić tutaj, tylko że zobaczmy, ile to będzie kosztowało. 220. I spoko. Ale tak, no pozostałe to nam nic nie za bardzo, nie zabangla. No dobra, tak więc tutaj nic. Tutaj też podejrzewam, że są łączone.
Nie, tutaj nie. Tutaj pole numer 35 to jest jakiś potężny farmland, a malutkie pole, tak? Tutaj z tych to jest challenge troszeczkę. Tutaj trawa bym miał, to bym nie kupił. W ogóle zobaczmy tutaj, jak wyglądają te pola. Bo jest ich dużo, ale tak. No, całkiem nieźle, bo 161 tysięcy i bym miał... Mógłbym to zrobić w jednym kawałku później. O, czekajcie. I w sumie na jednym polu bym nie trafił. Na jednym polu bym nie trafił. I tutaj byłyby różne, bo jest i soja. To jest chyba rzepak, tak? Czekajcie, dobrze mówię? Bo już się... Tak, nawet rzepak, bo ja byłem taki malutki kawałeczek. Tylko że to właśnie jedno pole byłoby gdzieś daleko, nie? To aż tak jechać taki kawał. No i 1/4 tego pola nie będzie jednak. Bo co tutaj w ogóle rośnie? Nawet nie chcę sprawdzić. Może jakiś słonecznik? Nie. Kukurydza? Nie. To pozostałe to już jest hardcore. Pewnie bawełna. Nie. Zgaduję. No to ziemniaki w takim układzie. No ziemniaki. Nie, to kombajn. No i w ogóle nie byłbym w stanie zebrać tego. Nie, nie, nie. To ten land nie. Dobra, tutaj za koło sklepu powinienem mieć jeszcze kilka. O, tutaj na przykład. Buraki są, dobra. Spoko. I tutaj soję. O, 31, ale to mi się wydaje, że nie stać mnie. 313, no to praktycznie wyzerowałbym się. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. A 30. Dobra. Już wiem, jakie pole kupimy. Idealnie, zobaczcie. 226 tysięcy. Ja mam 359, to więc spoko. No i tutaj buraki są, tak więc będzie duża kampania buraczana. No i w sumie dobrze, bo jednak kupię kombajn, tak więc niech on zaczyna zarabiać, bo tak to bym zebrał tutaj na tym kawałku i na tym. A tutaj proszę bardzo, tylko że troszeczkę gleba jest słabawa, ale 2,5 hektara, no ił pylasty. No jednak tutaj duża ilość iłu pylastego będzie. No i tak więc ten potencjał nie jest zbyt ciekawy, jeżeli chodzi o to. No właśnie chciałem zobaczyć, 86 tysięcy za hektar. Tutaj zobaczcie, jak się ten jak tutaj ta kwota za hektar i jaka jest po prostu jakaś kosmiczna. Tutaj też 82, czyli za hektar całkiem małe pieniądze. Aha, bo tu jest powierzchnia landu. No i właśnie, zobaczcie. To są powierzchnie landu i ja tutaj mam Tutaj ten kawałek, a tutaj tylko tyle i w związku z tym ta średnia jest duża, tak mi się wydaje. No takie mam wrażenie. Zobaczymy jeszcze gdzieś tutaj jakieś pole, gdzie ma duży land i widzicie, tutaj na tym landzie nie ma w ogóle pola, w związku z tym nie ma tego przelicznika pole, ile kosztuje. I tutaj, zobaczcie, 127, jakieś kosmiczne też ilości, a tutaj 84, czyli fajnie, bo ja nigdy nie widziałem, że takimi parametrami, że ten parametr odnosi się do wielkości pola, w stosunku ile pole będzie na hektar i ten powierzchnia tego pola na całym landzie, ile wyjdzie hektar. Czyli tym można też się fajnie kierować. I tutaj rzeczywiście jak kupujemy, jak widzę, że no tu jest 82, czyli spoko, ale na 14, zobaczcie, 148 tysięcy za hektar, bo większość to jest, duża część to jest jednak land, jeszcze jakąś drogę trzeba kupić. Tak więc tutaj jest całkiem nieźle, 86 tysięcy, tu jest 80 jeszcze, a tutaj są też, no bo tutaj kawałek landu, ale 77 tysięcy. A tutaj obra, to następny czynnik, który autentycznie nie wiedziałem, że tym można się kierować i że to tak fajnie jest zrobione w farmingu. A więc wielkie dzięki Giants, że... Tak więc tutaj te niektóre... O, ten! Nie, tutaj też jest. Ale 89... Tutaj no była jakaś łąka dziwna. Nie no, w sumie wydaje mi się, że w tym momencie jedno z najbardziej sensownych pól kupuję. Jeżeli chodzi o cenę hektara, ale już takiej pola, nie? A nie landu. Tutaj chyba nie będzie za dużo potencjału do powiększania, bo z tego co pamiętam, tu jest taki nasyp, tak więc nie chciałbym tutaj robić. Dobra, tak więc kupujemy sobie pole numer 30. No i elegancko. No i wydaliśmy wszystkie pieniądze? Wydaliśmy. A więc 130 tysięcy zostało. Czyli spokojnie mamy jeszcze pieniądze na zakup kombajna. Kombajn zostanie zakupiony, ale do tego czasu to jeszcze podejrzewam, że tak, sprzedam świnie, tak więc będzie spoko. Natomiast obora w okresie zimowym być może będzie finansowana z kredytu. Teraz moja zdolność kredytowa się zwiększyła. Ja mam dług 350 tysięcy, a poza tym ja oborę będę zimową porą kupował. Tak więc do tego czasu jeszcze sprzedam rzeczy. Tak, to jeszcze nawet nie będę musiał chyba brać nawet tego kredytu. Tak mi się wydaje. Jeszcze pojadę zobaczyć na... Tak organoleptycznie. Chciałem zobaczyć, jak wygląda te pole buraków, bo być może na przykład chwasty byłbym w stanie usunąć. Takie rzeczy, zobaczcie, jeżeli tutaj mam też buraki, tylko że w drugim terminie siane, tak więc być może chwasty będę... I też niedaleko jest te pole, to jest też duży plus. Nie, nie ma chwastów, tak więc spoko. Zobaczymy sobie, jaki jest potencjał. Tutaj może bym jeszcze zdążył nawieść, bo jeszcze rośnie.
I chyba na tym polu tutaj jeszcze nawieziemy duże pole. No i kamienie są. Fajnie, bo jest też regularny kształt i tutaj chyba tego pola nie będę powiększał, bo ono jest tak fajnie zrobione, że tutaj już zaczyna się podnosić ten teren. Tak więc może kiedyś w przyszłości te miedze jakieś tam bardziej zaorganizuję, nie wiem, może jakieś drzewa posadzę, żeby, ja nie wiem, coś tutaj rosło i można później wycinać i gdzieś sprzedawać drewno, bo jak gdyby nie widzę tutaj jak gdyby potrzeby, żeby poprawiać, poszerzać te pole, jakieś tak troszeczkę może tutaj, żeby poszerzyć, a tak z tej strony, to tak jak przed chwilą powiedziałem wam, z tego co kojarzyłem, tu jest nasyp. Więc też idealnie, bo tu jest wypłaszczenie i tutaj już się podnosi ten teren. Może troszeczkę poszerzyłbym to, ale tak minimalnie. Przy czym trzeba też wziąć pod uwagę, że trochę miejsca trzeba, żeby maszyny, które będą tutaj w trybie automatycznym pracowały, żeby one się też gdzieś nie zabijały jakoś. Tak więc jestem bardzo zadowolony z dzisiejszych zakupów. Bardzo zadowolony. Dwa pola z jęczmieniem, czyli zboże, czyli młyn będzie pracował, no i kombajn więcej, no i buraki, który no w przyszłości kupuje sobie sprzęt do zbioru buraków, ale z tym się jeszcze wstrzymuję, bo jeszcze czekam, czy może jakaś okazja będzie, przynajmniej w przypadku ogławiacza, a gdyby kombajn się trafił z jakąś ceną ciekawszą, to rzeczywiście fajnie by to było. Więc tutaj też te buraki, no więc bardzo, wydaje mi się, że moim zdaniem całkiem rozsądne wybory dzisiaj. Wiezie mi ostatnio na tej serii, tak więc w sumie fajnie. Dobra, tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. No w sumie taki tłumaczony i chodzony, ale takie też w sumie ważne są. Bo kwestią nie jest, znaczy są ludzie, którzy lubią robić, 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 żeby zarobić pieniądze, a później gdzieś tam tracą je, albo bezsensownie je wydają. Sztuką jest wydawanie takie rozsądne i sensowne, a nie roztrwanianie ich, bo jeżeli ktoś ciężko pracuje, to docenia to, że musiał ciężko pracować, żeby zarobić. Tak więc jak później wydaje te pieniądze, no to sztuką jest, żeby je rozsądnie wydać. Takie jest moje zdanie. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Pozdrawiam, Anton.